Maria Skłodowska-Curie. Dziewczyna, która świeciła jak gwiazda. Część pierwsza. Dziewczynka z marzeniami większymi niż świat. W pewnym domu w Warszawie, dawno temu, urodziła się dziewczynka o niezwykle ciekawych oczach. Nazywała się Maria Skłodowska. Już jako dziecko zadawała mnóstwo pytań. Tato, dlaczego magnes przyciąga gwoździe? A czy można zobaczyć powietrze? Jej tata, nauczyciel fizyki, często pokazywał jej różne eksperymenty. To był jej pierwszy kontakt z nauką. Maria nie miała łatwego dzieciństwa. W tamtych czasach w Polsce nie wolno było kobietom studiować. Ale Maria miała marzenie, chciała zrozumieć, jak działa świat. Uczyła się w tajemnicy, w tak zwanym uniwersytecie latającym u szkole, która zmieniała miejsce, by nikt jej nie zamknął. A ty? Czy masz marzenie, które wydaje się niemożliwe? Maria udowodniła, że marzenia są po to, by za nimi iść, nawet wtedy, gdy świat mówi nie. Część druga. Z Warszawy do Paryża. Kiedy miała dwadzieścia cztery lata, Maria spakowała małą walizkę i pojechała do Paryża. Chciała studiować na Sorbonie, jednej z najlepszych uczelni świata. Nie miała pieniędzy, mieszkała w zimnym pokoiku, często jadła tylko chleb i herbatę. Ale za to miała coś bezcennego, ogromną pasję. Na uczelni poznała naukowca Pierre'a Curie. Razem badali tajemnicze zjawisko zwane promieniotwórczością, czyli energią, którą niektóre pierwiastki wydzielają same z siebie. Wyobraź sobie, że kamień świeci w ciemności bez prądu, to właśnie tak działały minerały, które Maria badała. Czy to nie jest niebezpieczne? Pytał Pierre. Nauka wymaga odwagi, odpowiadała Maria z uśmiechem. A ty? Czy odważysz się robić coś nowego, nawet jeśli nikt tego wcześniej nie próbował? Część trzecia. Odkrycie, które rozświetliło świat. Po wielu latach pracy Maria i Pierre odkryli dwa nowe pierwiastki, polon, nazwane na cześć Polski, i rad. Było to ogromne odkrycie.
Maria spędzała dnie i noce w laboratorium, mieszając, ważąc i obserwując maleńkie błyski światła w ciemności. To był dowód, że w sercu materii kryje się energia. To odkrycie zmieniło świat. Dzięki niemu później powstały promienie rentgenowskie, które pozwalają lekarzom zaglądać do wnętrza ciała bez skalpela. Maria nie wiedziała wtedy, że praca z promieniowaniem jest niebezpieczna dla zdrowia. Ale jej poświęcenie uratowało życie milionom ludzi. Zatrzymajmy się na chwilę. Czy wiesz, że nawet małe odkrycie może mieć wielkie znaczenie? Może twoje pytanie też kiedyś pomoże światu? Część czwarta. Kobieta, która nie znała słowa e niemożliwe. Maria Curie była pierwszą kobietą, która zdobyła Nagrodę Nobla. A kilka lat później zdobyła ją drugi raz. Do dziś nikt inny nie otrzymał Nobla w dwóch różnych dziedzinach, fizyce i chemii. Ale mimo sławy, Maria pozostała skromna. Nie chciała patentów ani pieniędzy za swoje odkrycia. Nauka powinna służyć wszystkim ludziom, mówiła. W czasie jej wojny światowej stworzyła mobilne laboratoria rentgenowskie, które ratowały żołnierzy. Dzięki niej medycyna zrobiła wielki krok naprzód. A ty? Czy potrafisz dzielić się tym, co potrafisz najlepiej? Część piąta. Dziedzictwo światła. Maria Curie zmarła w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku, ale jej światło świeci do dziś. Dzięki niej powstały szpitale onkologiczne, nowe technologie i naukowe inspiracje. Jej córka, Irene, też zdobyła Nagrodę Nobla, tak jak mama. Na świecie wiele dziewczynek i chłopców słyszy jej historię i myśli: jeśli ona mogła, to ja też mogę. Spójrz dziś w niebo. Zobacz gwiazdy. One świecą, bo w ich wnętrzu dzieje się magia fizyki, dokładnie ta sama, którą odkrywała Maria. A może w twoim sercu też świeci mały promyk ciekawości? Nie pozwól mu zgasnąć.